Siemka, witam w trzecim odcineczku na tym kanale. No i co? O czym chciałem dzisiaj porozmawiać? O Alienie. Jak go levelować, jaka jest wasza rola w drużynie, gdy gracie Alienem i co powinniście ogólnie robić. No i tak naprawdę to jest taki, można powiedzieć, że speedrun levelowania postaci. Wiadomo, ja już grałem na trójkę, dlatego teraz jestem w stanie nagrać ten odcinek tak naprawdę. Wkleję gdzieś potem wam co wymagania na drugi poziom, trzeci. Omówimy w sumie sobie, co robi ta postać, co dostaje. Na starcie ogólnie na pierwszym poziomie dostajecie Rayguna. Jest to mega fajna opcja. Do tego pierwszym plusikiem jest to, że lepiej widzicie w nocy. W sumie spoko, ale to jest takie bez znaczenia, wiecie, o co chodzi. Ale też macie sprint slower when alien tech is overheating. Okej, o co chodzi? Jeśli wyładujecie broń do samego końca, aż będzie czerwona, będzie słyszeć taki dźwięk, brzęczenie, jakby się zepsuła, ona się wtedy wyładowała, potem się musi naładować. No to jesteście wolniejsi. To jest minus, macie nawet minusik, więc możecie tak zauważyć. Starajcie się właśnie tego nie używać, jak ktoś oglądał pierwszy odcinek, chyba ten 50-minutowy, to właśnie tam o tym wspominałem. Na drugim poziomie, drugi poziom ogólnie jest mega fajny i tak szczerze jest jednym z ważniejszych pewnie. W sumie każdy jest ważny. Na drugim poziomie o co chodzi? Alien Tech recharges faster. Okej. Tutaj chodzi o to, że w porównaniu do pierwszego poziomu wasza broń długo się ładuje, a tutaj faster. No to jest ciężkie powiedzenie, tak szczerze, jak szybciej, ale tak uznajmy, że tak 30-40% pewnie, 50 raczej nie. Wasza broń się szybciej ładuje, no nie, szybciej amunicja, no bo jak wiecie, Raygun ma nieskończoną amunicję, lub nie, ale wydaje się, że każdy raczej ogląda streamy, często gramy Alienem, często mówię, że to jest najlepsza postać. I co? Na trzecim poziomie, ostatnim, to jest mega fajna opcja, bo to jest taki trochę assassin, no nie? Jeśli wasza broń jest do fulla naładowana, czyli po prostu z jej nie korzystacie, no nie? Szybciej biegacie. Oczywiście ten movement speed jest taki mało zauważalny, ale jest. Ja z tym jeszcze nie grałem, więc nie wiem, czy mogę go w 100% porównać do Assassina, ale myślę, że możemy tak powiedzieć, że macie podobną abilitkę, no nie, na Alienie, na klasie za 100 diamentów. Więc myślę, że to jest fajna opcja. Dobra, zaraz wam pokażę gameplay i co powinniście robić, żeby levelować, no nie? Więc widzimy się za sekundę. Dobra, ja już sobie zrobiłem kilka rzeczy. Teraz wam pokażę w sumie, na czym polega levelowanie tej postaci. Żeby levelować tę postać, musicie po prostu zabijać moby. Oj. Ha. Z tej broni. Atakujecie tak naprawdę wszystko, co się da. Patrzcie. Obijacie sobie króliczka jak najbardziej i go dobijacie, no nie? Tak, każdego moba tak naprawdę. To działa na każdego moba, żeby zlevelować sobie tę postać, więc polecam wam korzystać tak naprawdę z tego. Musicie po prostu last hita zadać, no nie? Ostatnie uderzenie potworkowi. Polecam zbierać sobie tak moby.
Tutaj obijacie, tutaj dokańczacie. Przy okazji zbieracie, wiecie, dla swojej grupy jedzenie, ale mówię, na początku levelujecie, więc możecie to robić samemu. Drużyna nie jest wam jakoś potrzebna. To jest tak naprawdę symulator zabijania losowych mobów. Jak możecie sobie zobaczyć, po lewej stronie macie amunicję, to jest to właśnie ładowanie. Broń się w ten sposób ładuje. Wilki teraz mają bardzo mało HP, więc jak ja levelowałem, było to, uważam, o wiele cięższe levelować tą broń. Teraz to jest całkiem łatwe. Wilków jest bardzo dużo, więc to jest całkiem spoko. Uważam, że możecie najlepiej się sparować z medykiem i wy będziecie zbierać tak naprawdę, wiecie, futra skóry wilka i do tego te nóżki królika, no nie? A on będzie sobie craftował bandaże i tak będzie levelował medyka. Wydaje mi się, że to jest właśnie dlatego nawet całkiem spoko duo na starcie gry i dlatego też polecam wielu ludziom to duo, jeśli zaczynają grać, wiadomo, levelowanie i tak dalej. Uważam, że to jest bardzo fajny duecik do gry. Za niedługo porozmawiam sobie tak naprawdę o roli, ale chcę jeszcze wam pokazać, jak zabijam potwory tak naprawdę z tej broni. To jest no naprawdę łatwe. Każdy z was może wylevelować tą postać w sekundę. Ja nie pamiętam dokładnej liczby, ile trzeba do levelowania, no ale wy będziecie mieć napisane, nie? Jak sobie tylko zobaczycie. No króliki są tricky, bo mają... <laughs> Dobrze chodzą, nie? Dobrze chodzą. <laughs> O, i dobijacie zawsze z tej broni, nie? Musicie pamiętać. Dobra, może zdążę jeszcze po dzidę, więc sobie bym zdobył dzidę, żeby wam pokazać. Nie zdążyłem. No dobra, życie. Tak naprawdę macie Rayguna, to ta broń powinna wam wystarczać w 100%. No i cały czas pamiętajcie, żeby zabijać moby, nie? Cały czas z tej broni stricte, nie? Jak zabijecie siekiery, nie zaliczy wam się do misji do Aliena, no nie? Więc miejcie to w głowie. Misji. Ja to nazywam misjami, ale prawda jest taka, że to jest po prostu zwykłe levelowanie. Ogólnie teraz możemy sobie porozmawiać chyba o innych sprawach, chyba już zrozumieliście, że po prostu zabijacie wszystko, co się rusza. Ta broń ma infinity ammo, więc nie oszczędzacie, robicie co chcecie, zbieracie futra, mięso, jedzenie, tak naprawdę wszystko. Ale porozmawiamy sobie o roli, jaką ma Alien, jeśli gracie w grupie, w dwie czy więcej osób, czy nawet w pięć, no nie? Waszym zadaniem głównie jest ratowanie dzieci, ale nie zapominajcie, że to nie jest wasze jedyne zadanie. Wy macie kilka zadań, wy musicie zbierać węgiel, olej, żeby brać ognisko, wy musicie zbierać śrubki, jak tylko je widzicie. To nie jest tak, że idziecie od razu na dzieci i jest super i wy jesteście zadowoleni, że to jest wasza robota, bo to tak po prostu nie działa, no nie? Musicie robić dużo rzeczy naraz. Zbieracie się, nawet jak gracie w 5 osób, no nie? Może macie, wiecie, misję, o ratujmy dzieci, ale prawda jest taka, że waszym głównym zadaniem jest robić wszystko Wiadomo, nie zajmowanie się bazą i budowanie tutaj rzeczy. To po prostu robię, bo gram solo. Ale wiecie, zdobywanie śrubek jest bardzo ważne, nie powinniście ich nigdy omijać. Jak je widzicie, to je zbieracie. Węgiel jest nawet ważniejszy, tak szczerze, w early game niż te śrubki, bo chcecie ognisko jak najszybciej na szóstkowy poziom zrobić. No i co, teraz pokażę wam, jak tak naprawdę mega łatwo się ratuje to dziecko. No to jest naprawdę, masz Rayguna, po prostu strzelasz, masz totalny luz. Czekasz, aż ci się broń naładuje do fulla. No, ja nie będę czekał do fulla, bo wiem, że ta broń zabija szybciej. Nawet jak zmisowałem tyle strzałów. Zbieracie sobie te futra, wiadomo, u kowala wymienicie je na bandaże. Mega fajna opcja. W ogóle teraz dodali u kowala jeszcze kolejny crafting, możecie taki fajny hełm sobie skraftować. Mega fajna sprawa. No i co, i widzicie, jak prosto, tak naprawdę bez żadnej broni innej niż ten Raygun, który dostajecie na starcie, jest ratować dziecko, no nie? Wiadomo, to jest pierwsze, możecie pomyśleć, o, to jest najłatwiejsze, ale tak szczerze, każdy następny wygląda dokładnie tak samo. Ja wam postaram się pokazać wszystkie, a przynajmniej trzy, no bo tak naprawdę na czwartym robicie dokładnie to, co na trzecim. Po prostu jest więcej niedźwiedzi, ale no to jest symulator strzelania do kaczek. <laughs> Naprawdę, to nic więcej nie jest. Polecam ogólnie jeszcze tak, wiecie, szybka dygresja, nie wiem, czy o tym wspominałem, chcę zbierać kwiatki, może tutaj będzie chili kiedyś. O, ja mam chili, więc pozbierajmy. O, idealnie olej. Widzicie olej? Zbieracie, to jest wasze zadanie. To wiecie, no nie omijacie tego, bo myślicie, że no muszę ratować dzieci, mam klasę właśnie do szukania dzieci. No, teoretycznie to jest klasa do walki, ale zbieranie to też jest część tej gry, no nie? Nie możecie sobie myśleć, że to nie jest moja rola albo coś takiego, no to jest rola każdego. O, widzicie, ja mam start gry. O, cały czas pamiętamy o tym, że mamy robić Aliena questa. Zabijamy, dalej zabijamy, co się rusza. Ja wezmę sobie węgiel, najwyżej i tak tu wrócę. Pokażę wam, bo ogólnie wszystko inne jest średnie, ale chili jest bardzo silną rzeczą i powinniście mieć to na uwadze zawsze, jak gracie w piątkę, żeby zawsze sobie luknąć, nie? Czy ktoś z was nie ma chili, bo naprawdę ułatwi wam to życie. Nie wiem, kiedy on się respi, czy od razu, czy po czasie. Chyba po czasie, jeśli dalej go nie widzimy, ale no. Zaraz pewnie zobaczycie. Sobie dziecko przejdzie. Podobno w ogóle wygląd dzieci się zmienił. Ja nawet na to nie zwróciłem uwagi. Polecam sobie tak tutaj układać te rzeczy dla waszej ekipy, jak będą chcieli craftować te bandaże. Żebyście mieli, wiecie, wszystko w jednym miejscu w miarę i ładnie posegregowane. Dobra, weźmy sobie olej, olej jest bardzo silny do ogniska. Pewnie już to w sumie wiecie z poprzedniego filmiku pierwszego, jeśli oglądaliście, bo naprawdę tam jest w sumie wszystko uwzględnione.
Tam grałem głównie Alienem, więc można powiedzieć, że tam jest ten poradnik. Ale no tutaj chcę wam pokazać jeszcze, wiecie, trochę więcej opcji. O, patrzcie, teraz mamy kolejne dziecko do ratowania. Sobie uratujemy. O, widziałem tą strzałkę, ale ona jest w tamtą stronę. Pamiętajcie, że na kompasie widzicie, gdzie są dzieci i tak dalej. Ok, jest noc. Nie polecam ratować w nocy dzieci, ale już jak to robicie, to wiecie, na początku gry, więc to jest jeszcze do przetrwania chyba na luzie. Nie powinno się. Okej. I widzicie, zabiłem teraz siekiery i to nam się nie zaliczy do questa. Miejcie to na uwadze. Więc zawsze starajcie się z tego Rayguna zabijać. I pamiętajcie, to musi być last hit. Nie musicie całego królika zrobić z tego, możecie sobie obijać go z dzidy. Ważne, żebyście ostatni atak zrobili z tego. O, widzicie, tutaj jest dziecko. Patrzcie, pokażę wam. Robicie tak, tak, na przykład. I tutaj dokończacie robotę. Tup, tup. Jak na przykład nie macie amunicji, nie? To możecie to robić. Wiecie, wydacie całą amunicję, możecie trochę pobić sobie siekierę i potem last hicik. O, ciastko, nawet spoko. To bierzcie takie rzeczy. Śrubka. To są ogólnie najgorsze śrubki, bo daję wam tylko jeden. Kiedyś może nagram poradnik o wszystkich rzeczach, co ile daje. Oj. Dobra, wyrzuciłem śrubkę przypadkowo. Trochę się zestresowałem. Nie będę was kłamał. Teraz zrobimy sobie wilka przynajmniej. Darmowy do questa, jeszcze futro dał, więc można mu nawet podziękować. No, mówię, ten ziomuś jest wolny, plus do tego gram jeszcze alienem, no to jestem szybszy. Właśnie myślę, że w takich sytuacjach ta prędkość się pokazuje. O, blokuje mi obrażenia, patrzcie. Dostanę jednego hita, ale to naprawdę jest nic. Mogę sobie tak przed nim uciekać. No mówię, bardzo szybka jest ta klasa. Mówiąc, niby nie jest zauważalna, ale właśnie w takich sytuacjach to zauważacie, że jeleń was po prostu nie dogania, no nie? O, widzicie tego? To zabijacie sobie tego wilka. O, chili się właśnie chyba zrespiło. To wam jeszcze pokażę moc chili tak naprawdę. Jak bardzo silne to jest. A mu możemy wziąć, zawsze możemy postrzelać na dwie bronie. Może wam uda mi się to pokazać na tym runie, nie wiem. Weźmy, co się da. I jeszcze uratujmy sobie to dziecko, bo chyba tego nie zrobiłem. Pokażę wam, jakie to jest proste. <laughs> Proste. Definicja tego filmiku. Nie no. No gra jest prosta z Alienem, nie? Sama w sobie na pewno nie jest aż tak łatwa. Znaczy jeszcze pobijemy. Kiedy dostaję jakieś powiadomienie, to nie powinny być. O, że chili się zespiły na mapie. No właśnie. Dostajecie taką informację. Warto mieć to na uwadze. Ogólnie teraz już powinniście mieć dzidę, ale no ja nie mam, bo trochę przespałem, można powiedzieć, coś tam musiałem, wiecie, dograć. Ale no, siekiera nie jest taka zła, nie? Okej, futro. Poczekajcie. Lepiej sobie za mięso to wymienić, tylko jakieś gorsze. O, na przykład to. Okej, mamy tą stampik. Ktoś mi przerwał nagrywanie. Sorki.
<laughs> Time stop w sumie. Dobra, ale już zabiliśmy sobie dziecko. Otwórzmy. Zobaczmy, co jest w środku. No, dziecko klasyk. Jakaś skrzyneczka. Może rewolwer wydropić, więc w sumie ją otworzę. Może diamencik, może bandaż. O, rewolwer. No to rewolwer w sumie to najlepszy drop, jaki chciałem, bo pokażę wam, jak strzelać sobie z dwóch broni naraz. No to w tym momencie sobie pokażę. Patrzcie na takiego wilka, co? Nie ma go. To jest praktycznie one shot, nie? Polecam tego używać. Fajna sztuczka. Trochę ammo wam się marnuje z rewolwera, ale no jak macie jakiegoś ciężkiego oponenta, no to wiecie, no. Na przykład na fortecy fajnie sobie tego użyć. <laughs> Takie one-shoty, speedruny może jakieś macie w głowie, wiecie co chodzi. O i na przykład jak możecie teraz zauważyć, no czyli daje mi bardzo dużo movement speeda, no nie? To jest no super rzecz, bardzo pomaga to w gierce. Ja jestem dużym fanem. I też zauważcie, ile futer w ogóle zdobywamy, to jest też coś niesamowitego. Dobra, teraz ja sobie zdobędę szybko piąty level ogniska. No wiecie, w sumie może wam pokażę, jak to szukam. Patrzę teraz na mapie, gdzie nie odkryłem. Idę w tą stronę, mam chili, więc ogólnie jest fajniej. Czekajcie, wezmę sobie to, już zmienię sloty, bo wam pokazałem, jak działa rewolwer z raygunem, więc raczej nie będę z tego korzystał już. O, mam atak. No, to może jeszcze skorzystam. Chciałbym to ognisko zrobić, bo jednak może zacząć padać po nocy, albo w trakcie nocy będzie lipa. O, widzę olej, widzę drewno. Powinno to nam dać, powiem tak, upragnione ognisko na level 5, a jak nie, no to cóż, jakoś to przeżyjemy, przetrwamy. Okej, widziałem jeszcze tę jedną śrubkę. Korzystajmy z tego, co mamy, weźmy sobie ją. Wiem, że mnie goni potwór, zabijmy go. Ja potwór mówię na wszystko, nawet chyba na króliki, więc sorry, nie? <laughs> Jak ktoś czasami jest w szoku. Ale no, pamiętajcie, ta misja to jest... Musicie zabić tak naprawdę wszystko, co się rusza. To może być cokolwiek. O, amunicję zawsze wezmę. Tu blacha taka sama. Biorę już to. Blachę prędzej zobaczyć niż taką śrubkę na ziemi, no nie? Okej, po tej nocy chyba forteca się ogólnie otwiera. Ja jej nie znalazłem. Nie chcę zresztą wam pokazywać na tym runie, jak robię fortecę. Ja sobie pewnie ją samemu zrobię potem, żeby jednak te 5 diamentów zdobyć, oszczędzać czas. I co? Na nich tak samo jest mechanika, z nich tak samo oni się zaliczają do questa. Last hitujecie sobie ich z raygunika, tu wsadzacie do ogniska ich cielska. Zawsze fajna rzecz. Nie wiem, czy każdy o tym wie. Pewnie większość graczy wie w sumie, że trzeba wsadzać do ogniska ich ciała i że dają troszeczkę węgla.
Okej, mam trochę śrubek, ja sobie pozbieram jeszcze drewno trochę. Może coś poupgrade'uję. Nie wiem, czy jest mi w sumie coś potrzebnego? Nie. I chyba nawet nie będę wam pokazywał tak naprawdę jakichś takich rzeczy, bo nie powinniście się tym interesować, no nie? Co craftować. To, co powinniście craftować, to już wasza drużyna powinna robić. A jeśli gracie solo lub chcecie wiedzieć, jak grać solo, no to po to macie pierwszy odcinek, więc nie chcę tutaj pokazywać wam, co robić. Ogólnie teraz weźmy po prostu trzecie dziecko, pokażę wam, jak uratować trzecie dziecko, jakie to jest proste. <laughs> Jak ja jeszcze raz powiem proste, a ta gra jest ciężka, to będzie wam pewnie smutno, ale no... Z tą klasą gra jest prosta. O, widzicie, teraz jest noc, no nie, była. Nie marnujcie czasu siedząc w bazie. Cały czas zajmujcie się zabijankiem. O, mówiłem. Teraz przychodzi ten trader, mamy dwie skóry, więc sobie możemy je wymienić. Od razu włócznie. Skóra alfa wilka w sumie... Ja polecam brać karabin, ale mocna latarka jest w sumie spoko. Ja wezmę sobie karabin imo. Ale no zależy, co macie, no nie? Karabin jakoś nie jest mi potrzebny mega na tym runie. Mogłem wziąć latarkę, bo jej nie mam. No pewnie latarka byłaby lepszym wyborem. Dobra, zajmijmy się uratowaniem tego ostatniego dziecka. Pokażę wam, jak to wygląda. Że niedźwiedzie wcale nie są takie straszne tak naprawdę. Pokażę wam też właśnie, jakie OP jest chili, bo idziemy tutaj no <laughs> przerażająco szybko, no nie? To jest... Mogłem jeszcze wziąć jednego do sakwy i wiecie, by było nawet lepiej. Okej, teraz sobie Rayguna biorę na trzeciego slota. To jest mój ulubiony setup. O, pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj sobie dobijacie moba, tutaj strzelacie w tego moba. Robicie tak, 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 tak. Tutaj strzelacie w to, w to, w to. Tak naprawdę co się da, nie? Range naprawdę jest chory z tej broni. Bum, bum, bum. Okej, nie zabiłem, sorry. Ogromne obrażenia są, nie? Teraz z włóczni ogólnie, więc... No wilki mają mało HP trochę. O, widzicie tutaj śrubkę? Zbieracie ją, ale się musiała długo kręcić. Tutaj widzicie ten paliwo, no to to jest mega ważne, żeby brać. Tutaj macie też, tam widzę coś. Możemy się nawet cofnąć, żeby wziąć, żeby na pewno nie zapomnieć. No mówię, to są ważne rzeczy, nawet tam pójdziemy. Mówię, dziecko jest w jakimś stopniu priorytetem, ale zbieranie rzeczy <laughs> jest nawet ważniejsze, bym powiedział. No, lepiej mieć już, wiecie, wszystkie łóżka, ognisko na szóstkę i wtedy dopiero te dzieci się zająć. Tak będzie zawsze lepiej. O, super, z tej skrzynki w ogóle może to wydropić. Szczerze zapomniałem o tym, więc fajnie, że wydropiło. Mogę sobie przypomnieć dzięki temu. Tam nic nie mamy. Pewnie zebrałem już coś. Tutaj mam jeszcze śrubkę kolejną. No i dobra, teraz sobie uratujmy dziecko, jak już zebrałem tak naprawdę wszystko. Widzicie, mam full sloty praktycznie. Zostawiłem jednego slota, żeby dziecko schować tu. Amunicja, karabin, super.
rzecz, postrzelamy sobie. Chociaż wolałbym głównie chyba zabijać z tego pistoletu, żeby wam pokazać, jak bardzo OP jest ta postać. Tak naprawdę, bo to no, żadna inna nie ma Rayguna. W sensie, wiecie, możecie go wydropić losowo, ale jednak to nie jest to samo. O i no i macie taką mechanikę, że tam, gdzie macie broń, ale wasze ciało, wiecie, jest niby schowane, to wy normalnie sobie możecie strzelać. I to jest taki najlepszy powód do strzelania, najbardziej wam polecam. Ogólnie zatykam jeszcze tego. No, ja bym skorzystał tutaj z tego triku, który już się pewnie nauczycie. Dobijmy sobie go z Rayguna, żeby questa nabić. Tutaj strzelmy go z karabinu. Przeładujmy bronię może. Karabin też przeładujmy. Pomiń, nie chcę tego widzieć. I dobra, i teraz postrzelajmy taktyką, którą was nauczyłem. Bardzo szybko to idzie, nie? Widzicie, rewolwer ten, fajny duecik. Okej, otwórzmy. Jak coś teraz mogą nam się wilki tutaj zrespić, więc weźmy dziecko jak najszybciej. Otwórzmy pozłoconą skrzynkę. Z niej może wydropić naprawdę fajne rzeczy. Okej, plan obrony. Jakby się ktoś zastanawiał, skąd robię to właśnie z tego. Okej. Aha, ja się mam nie ruszać. Okej, okej. Czyli żeby sowa nas nie goniła, musimy się nie ruszać. Fajna rzecz. O i odleciała sobie. To pewnie piórko zostawiła. To jest ogólnie nowy update. I uważam, że całkiem spoko. O, wilk nam się zrespił, jak zobaczyliście. Okej, nie widzę pióra. Dziwne. Powinna zostawić. O, fajnie zbroja. No i dobra, wróćmy sobie z naszym dzieckiem. O, mamy węgiel, fajnie. Tutaj w ogóle mamy zawsze amunicji bardzo dużo. No i czasem rewolwer. Zabijmy. Oj, powinienem dobić z Rayguna. Mieć na uwadze. Ja też nie skupiam się na tym aż tak bardzo, bo mam już tą klasę, nie? Więc muszę to... Okej, ja się nie patrzę. I can't see you. Ty, zabijmy ją. Gdzie jest pióro w takim razie? Dziwne, ona powinna zostawiać pióra. Ja tak pamiętam. Chyba że dopiero teraz wyleci piórko? Nie. Dziwne, bardzo dziwne. Ja to inaczej zapamiętałem z wczoraj, jak sobie grałem. A dzisiaj nowy dzień, może coś zapomniałem. Nie wiem. Ale pióra też są bardzo fajną opcją, dają wam olej, więc dzięki temu możecie sobie fajnie ognisko ulepszyć, bo jest to spoko rzecz, nie? Aktualnie. Dobra, powrzucajmy, co mamy. W sumie to więcej na pewno mam śrubek, więc wrzucę tutaj. Okej, no tylko jedno paliwo zebrałem, ale widzicie, już 56. No, bardzo szybko się wbija to ognisko samemu. Łatwo wystarczy chodzić. No i co? Chciałem wam coś tak naprawdę jeszcze do pokazania. Myślę, że chyba nie. Po prostu miejcie na uwadze, żeby zabijać sobie króliczki.
Wszystko, co się rusza, nie? Ale króliki, no, łatwe nie są pod względem tego, że <laughs> strasznie uciekają, trzeba mieć dobrego aima. Ja się myślę, że nie każdy ma dobrego aima. Ja przynajmniej nie mam. <laughs> Ale no, to jest spoko opcja. Jeszcze wam sobie kilka rzeczy pokażę. Nie szedłem w tamtą stronę, czyli w tamtą stronę na pewno będą jakieś wilki, coś ten. Strzelałem sobie tu jednego, żeby biegł za nami. Spróbujemy zaraz znaleźć kolejnego. I więcej jeszcze mobków. Okej, to mamy alfę. Alfę też możemy brać. Nie powinno nic się wydarzyć. Bierzemy też tego. Tego też w ogóle zabijamy na max range'u, więc spoko. Pobijajmy je sobie trochę. Widzicie, jak fajnie się gra. Tak naprawdę z tym raygunem. Teraz sobie zabijacie je na luzie. Bez problemu, nie? Tak naprawdę gierka jest czystą przyjemnością. Macie Infinity Ammo, więc to, że zmisujecie, jakby nie ma dla was tak naprawdę znaczenia. Nie boli to aż tak bardzo. Patrzcie, uciekacie sobie jak gdyby nigdy nic. Zbieracie futro. Możecie dać komuś z drużyny. On sobie wymienił tego Pelt Tradera. Więc zawsze fajnie. O, widzicie kolejnego mobka. Też nie, widzicie, nie mam amunicji. No to co? Teraz sobie podobijam go trochę z tego i last shotcik z tego. Ok. Kolejny alfa wilk dla kolejnej osoby z waszej drużyny. No i co? Waszym zadaniem jest tak naprawdę eksplorowanie. Jakby ja widziałem, że na Discordzie, na TikToku ludzie wysyłają jakieś rzeczy typu, że szukamy jednego budowniczego, jednego zbierania drewna, jednego tego, jednego tego, jednego tego, ale prawda jest taka, że trzy osoby tak naprawdę i ratują dziecko, i eksplorują, i zdobywają rzeczy. Wiecie co, to jest jedno to samo. Albo ten, co zbiera drewno, on tak naprawdę buduje, albo ten, co gotuje, to tak naprawdę też zbiera drewno, też buduje. To tego nie trzeba dwóch klas. Jedna klasa sobie na spokojnie z tym poradzi, jedna osoba, że tak to powiem, więc no nie polecam tak tego, wiecie, rozgałęziać. Tak naprawdę jedna osoba powinna się na spokojnie poradzić sobie z drewnem, na spokojnie poradzić sobie z budowaniem, na spokojnie poradzić sobie z gotowaniem jedzenia. No nie jest potrzebne to dzielić na trzy osoby, na dwie osoby, czy nawet na więcej, bo no mówię, jedna osoba na spokojnie na to wystarczy. Patrzcie sobie, biorę ile osób się da. Biorę to, biorę to, biorę to. Zabijmy w ogóle czerwonego najpierw. Okej, no jak widzicie, słaby powik. Zmienię kontrola, będę sobie tak chodził, może mi się będzie łatwiej strzelać. Okej, goniec jeleń, więc może moment nie jest wybitny, ale zabiłem jednego tego. Sprokujmy sobie kolejnych wilczki. Trochę się czuję jak w Metinie, nie? Że pewnie mało osób z was będzie wiedzieć, bo jesteście młodziutcy, ale zbieracie sobie właśnie tak spociki, oni idą za wami. I ogólnie, no mówię, jestem trochę szybszy niż ten jeleń, a przynajmniej takie mam wrażenie.
Albo jestem wystarczająco szybki, żeby się pobawić. Zawsze mam chili, jak sobie zobaczycie. Zaraz wam pokażę. Ja mam totalny luz, nie? Ja też trochę gram w tą grę, ja wiem, że mam bandaż na przykład, ja mogę się pobawić. Nie tego gram tak naprawdę tylko dla was, żeby wam pokazać, co się robi. Coś ich tutaj poddymia, wiadomo. Zejdźcie sobie jelenie. Dobra, no, wróćmy sobie do ogniska, żeby nie umrzeć jednak. O, patrzcie, mam chili. Tutaj w ogóle macie nowego tradera. Fajna sprawa. To jest właśnie za to, co mówiłem z tymi piórkami z tej sowy. No i co? Coś tam zebraliśmy. Sprawdźmy, co zebraliśmy. Ognisko 73. Super. Co ja jeszcze mogę polecić, tak szczerze, taka z ciekawostek w sumie, żeby zawsze czymś tam rzucić. Biofuel jest mega fajną sprawą. Nie wiem, czy go mam. Nie, nie mogę go jeszcze mieć, ale polecam go skraftować. Jakbyście nie chcieli tworzyć bandaży miliard, gdzie lepiej to zrobić, tak szczerze, nawet jak gracie solo, bo zawsze właśnie tak jak ja możecie się wyleczyć z niego. Uważam, że jest to fajna opcja. To możecie te futra wrzucić do biofuelu i zawsze wam da to jedno takie główienko, <laughs> ja to tak nazywam. Dobra, no nie będę wam pokazywał, jak ratować czwarte dziecko, bo myślę, że wystarczy po prostu obejrzeć pierwszy odcinek, żeby to zobaczyć. Chciałem po prostu pokazać, co powinniście robić, jak powinniście grać, co powinniście zbierać, na czym polega ta klasa, czyli na ratowaniu dzieci, ale przy okazji zdobywaniu węgla, pożywienia nawet, no bo zabijacie wilki, no nie za jakieś stworzenia, zdobywacie skórę dla swojej drużyny, żeby oni sobie, na przykład ta osoba, która buduje, zdobywa jedzenie, zdobywa drewno, ona ma klasę nie pod atak, nie pod walkę, czyli ma problemy czasami z wilkami, można powiedzieć, czy jakimiś innymi mobami, to wy jesteście po to, żeby właśnie mu dać tą jedną skórę, on sobie wymieni tą jedną łapkę, to jedną kolejną skórę, no nie, u tego tradera, zdobędzie sobie jakieś fajne itemki, które mu się przydadzą, na przykład siekierę, na przykład coś takiego, no nie. Jeszcze jak macie czerwoną siekierę, jesteście klasą agresywną, wiadomo, jak chcecie wziąć to dla siebie, weźcie to dla siebie, jak gracie ze znajomymi i wiecie, na czym polega wasza rola w tej drużynie, no to weźcie tą siekierę do łapki, tak jak na przykład ja biorę to mięso i dajcie tą siekierę czerwoną lub piłę dla tej osoby, która chce budować, chce zdobywać drewno i tak dalej, no nie. Uważam, że jesteście, pamiętajcie, no jak gracie z kimś, kogo lubicie, no nie jakimiś randomami, bo randomom to nie ma co ufać. Losowo zbudują na przykład, tak jak ja w ten sposób, no nie, 10 tysięcy półek wykraftują, zaczną wam stawiać, nawet nie starając się, no tak w ogóle tak, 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 w ogóle nie będą myśleć, nie? Dobra, mi i tak ładnie wyszło w porównaniu do tego, jak oni czasem mi budują, ale no, liczę, że wiecie, o co chodzi, no nie? Oni sobie będą stawiać byle co. Lepiej zająć się samemu, zrobić ładnie, wiecie. Ale to z randomami. A jak gracie ze swoimi ziomkami, no to no, oni was raczej nie strolują.
No i co? To tyle, no nie? Jak wam się filmik podobał, jak wam pomógł jakkolwiek. Pokazałem też, jakie ma umiejętności Alien. Ten movement speed, jak przed jeleniem na przykład uciekałem. Fajny feature, wiele osób pewnie nawet o tym nie myśli, jak gra Alienem. I jak zdobywać na przykład chili i tak dalej, więc uważam, że nawet spoko. No i co, zachęcam do subika, lajka. Jak macie jakieś komentarze, jakiegoś dzwonka i chyba tyle, nie? Dzięki w ogóle za oglądanie, że byliście. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście razem ze mną. Siemka.